Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzeciej kolejki Betclic pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów podejmowała Miedź Legnica. Jest z nami trener przyjezdnych, przyjezdnych pan Ireneusz Mamrot. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Myślę, że tak słabo nie zagraliśmy <clears throat> ani w żadnym sparingu, ani, ani oczywiście w tych pie- dwóch pierwszych meczach. Przede wszystkim bardzo duża taka niewymuszona ilość strat, yy, zwłaszcza w pierwszej połowie. Tym tylko nakręcaliśmy tutaj przeciwnika do tego, że po odbiorze szybko przedostawali się blisko naszego pola karnego. Też te odległości były bardzo duże, duże między nami w pierwszej połowie i w ofensywie, i w defensywie. I sporo takich, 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 takich rzeczy, na które trzeba będzie bardzo mocno popracować w tym tygodniu. To jakby pierwsza rzecz. Druga taka, że, że, że ta wolicjonalność też musi być na dużo lepszym poziomie, a trzecia to dużo lepiej graliśmy paradoksalnie w dziesiątkę, bo, bo był i słupek, i z bramki był, zawodnik Stali wybił i dopiero zaczęliśmy grać, utrzymywać się przy piłce, kiedy, kiedy, kiedy straciliśmy bramkę. To już jest za późno. W zespole jest taki potencjał, żeby, żeby to utrzymanie się przy piłce było od pierwszej minuty, natomiast to nie przyjdzie za darmo. To jest pierwsza liga i myślę, że dzisiaj tak się zderzyliśmy z, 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 tu z agresją przeciwnika, taką mówię pozytywną agresją boiskową, piłkarską, bo nam nie zostawiali dużo, dużo miejsca w tej pierwszej połowie, a wydawało się, że gdzieś tam będzie dużo łatwiej, bo niektórym chłopakom po tym, po tym meczu ze Stalą, to nie jest taka liga, to jest liga, która w każdym meczu musi być ogromna, ogromna wolicjonalność, jak ci nie idzie w pewien inny sposób, musisz drugi nadrobić, także w efekcie, mimo że goniliśmy do końca i tak powiedziałem, dziesiątkę stworzyliśmy tam dwie sytuacje, to z przebiegu gry, zwłaszcza ta pierwsza połowa pokazała, że przegraliśmy tutaj zasłużenie. Dziękuję.
Dzień dobry, witam w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener biało-niebieskich pan Marek Zub. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Zgodnie z moją zapowiedzią, że będziemy faworytem w tym meczu, przebieg meczu pokazał, że tak rzeczywiście było. Myślę, że to był bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Szkoda tylko, że, że straciliśmy kontrolę nad ostatnimi minutami, mimo że byliśmy po strzelonej bramce, graliśmy w liczebnej przewadze. No to można powiedzieć tak, ta wisienka z tego tortu nam niepotrzebnie spadła, bo, bo wydaje mi się, że był, byłoby, byłoby zdecydowanie lepiej, ładniej e, i tak powiem, no, popołudniowo, niedzielnie zdecydowanie bardziej przyjemnie. Także w tych trudnych warunkach pogodowych, temperaturowych uważam, że plan, jaki założyliśmy na ten mecz, był naprawdę trudny do zrealizowania, ale jak się okazało, przyniósł nam, przyniósł nam w efekcie trzy punkty. Dziękuję.